Witam Państwa, Marek Łakowski. Wychowywać to kochać i wymagać. Dziś w sieci rozmawiamy o szkole dla rodziców i wychowawców. Anna Zajic, dzień dobry Pani. Prezes Polskiego Stowarzyszenia Pedagogów Psychologów Macierz Częstochowa. Wszystko się zgadza.
Tak, wszystko się zgadza.
Proszę powiedzieć, Pani Prezes, skąd wziął się pomysł stworzenia warsztatów zwanych szkołami dla rodziców, dla wychowawców? Czy to jest w kontekście tych słów coraz częściej mówimy, że dzieci są coraz bardziej nieznośne, coraz bardziej niedobre?
Pomysł wziął się wiele lat temu, początek lat dziewięćdziesiątych, przetłumaczenie książki Jak mówić, aby dzieci nas słuchały, jak słuchać, żeby dzieci do nas mówiły, autorki Faber i Mazlish. Pani Zofia Śpiewak, która jest z Gdańska, przetłumaczyła te książki, zafascynowana tymi pomysłami, które autorki przedstawiały, zgromadziła grupę rodziców i tak się to zaczęło. Także książki ukazały się bodajże w dziewięćdziesiątym roku, w ubiegłego tysiąclecia, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku.
Mhm.
Natomiast y, bardzo dobrze ten program y, funkcjonuje po dziś dzień i coraz więcej jest chętnych. Także nie jest to sytuacja taka, że mm, dzieci są coraz trudniejsze i coraz gorzej jest, tylko wyniknęło to jakby z potrzeby y, dawania dzieciom i rodzicom takich narzędzi, aby w ich rodzinach było jeszcze lepiej.
No tak, ale jednak mimo wszystko, jak Państwo prowadzicie te zajęcia, to widzicie, że rodzice mają kłopoty z dziećmi, no bo chyba się nie przychodzi, że świetnie wszystko gra i tak dalej. No być może ktoś dla wiedzy, poszerzenia może coś ulepszyć, ale sam byłem na takim, brałem udział w takim spotkaniu i, i wiem, że dużo osób ma kłopoty z dziećmi.
To prawda, natomiast zajęcia nie są tylko dla tych osób, które mają kłopoty z dziećmi, ponieważ gdybyśmy chcieli pogrupować te problemy, o których słyszę od rodziców, to wszyscy rodzice jednoznacznie twierdzą, że ich problemy są najważniejsze. Natomiast ja, kiedy stoję z boku, widzę, że jedne są rzeczywiście niezwykle poważne, inne są takie, które wymagają troszkę mniejszego trudu w ich załatwieniu, a jeszcze inne naprawdę znikomych jakichś działań ze strony rodziców. Więc myślę sobie, że każdy, kto wychowuje dzieci, takie problemy ma i na swoją miarę, <clears throat> przepraszam, i na swoją miarę po prostu do nich w jakiś sposób zagląda i chce je naprawić.
To inaczej zapytam Pani Prezes, czy to jest tak, że to, co mówi się właśnie, to co powtórzę raz jeszcze, że dzieci są niedobre, czy bardziej rodzice niedoinformowani?
I dla wszystkich są.
Bo trzeba wiedzieć, jak podejść do dzieci.
Są inne czasy, tak, są inne czasy y, związane z tym, że y, kiedy my byliśmy dziećmi, wychowanie było zupełnie inne. Y, Zupełnie inaczej wyglądały dni w domach, zupełnie inaczej były wychowywane dzieci. Było to związane i z pracą rodziców, i z ich systemem pracy. W tej chwili się to wszystko zmieniło, od choćby Sprawy związane z mediami, większy dostęp do informacji, większy chaos informacyjny u dzieci, stąd też ich potrzeba dotarcia do tego, co jest tak naprawdę prawdą. Czy to, co mówią rodzice, czy to, co czytam w gazecie, czy to, co oglądam w telewizji. I stąd wyzwanie dla rodziców, aby poznawali te metody, które pozwolą im polepszyć kontakt z dzieckiem, utrzymać ten kontakt i sprawić, żeby te relacje były naprawdę potrzebne do tego, żeby dzieciom dawać wsparcie, żeby rodzina była pełniejsza, mocniejsza swoją siłą.
Mhm. Dokładnie. W zajęciach też biorą udział nauczyciele, pedagodzy.
Tak.
A tak przypatrując się szkole, to mam wrażenie, że po prostu ktoś zabrał jakieś argumenty nauczycielowi, że on nie za bardzo może. Ten uczeń zaczyna się już wykłócać, zaczyna, przepraszam, być czasami bezczelny. Nauczyciel nic nie może. Czy rzeczywiście te metody pozwalają na to, żeby okiełznać tego ucznia?
Metody oparte są na wzajemnym szacunku. To oznacza, że ja jako osoba, przede wszystkim jako matka, jako żona, jako pedagog, chcę szanować innych z szacunkiem, ale tego samego wymagam od drugiego człowieka. I bez względu na to, kto to jest, czy to jest pani w sklepie, czy to jest pani na poczcie, czy to jest uczeń, rodzic, czy to jest mój syn, moja córka, czy mój mąż. Więc tutaj jest baza jakby tego potencjału, który tkwi w tym programie. Tego uczymy na zajęciach, aby rodzice uwierzyli w to i nauczyciele również, czyli dorośli ogólnie rzecz biorąc, żeby uwierzyli w to, że ich narzędziem jest szacunek, że to jest również sposób, metoda, którą mogą postępować z dziećmi. Faktem jest, że takich narzędzi jak krzyk, jak bicie, no oczywiście nie ma i, i nie może być w dzisiejszej szkole ani w domach.
Mhm. No ale czy dzieci poprzez szacunek nie odbierają, że coraz więcej mogą?
Myślę, że jeżeli to jest stanowczo, łagodnie, bez lęku, bez lęku, to nie.
Mhm.
To, to ja bym nie uważała, że nasze dzieci są nierozumne. One doskonale potrafią wyczuć, kto mówi poważnie, kto mówi na serio i potrafią się do tego odnieść.
Czyli najważniejsze, najważniejsze w tym wszystkim, gdzie postawić dziecku granicę, w którym miejscu?
Tak, tak, to jest, to jest istota sprawy. Ja mam takie doświadczenia i, i z pracy, i z domu, że jeżeli jasno i wyraźnie określę to, czego oczekuję, czego potrzebuję, to, na czym mi zależy i o co mi chodzi, dziecko z reguły się podporządkowuje.
A nie ma, że nie, nie, nie zrobię, nie teraz, absolutnie.
Yy, może tak być.
I co pani wtedy robi?
Może tak być. I co ja wtedy robię?
Odchodzi pani, czeka pani?
I wtedy decyduję się, co dalej mam z tym zrobić. Czy nadal mówię, ale mi zależy na tym, żeby to było zrobione teraz, ale ja oczekuję od ciebie tego, aby to było teraz zrobione.
Albo powołuję się na wcześniejsze ustalenia i mówię, taka była, tak, może tak być, że dziecko się obraża i zaczyna płakać, ponieważ z reguły wszyscy ludzie, i to bez względu na to w jakim wieku, mhm.
I dziecko się obraża i zaczyna płakać, bo nie wytrzymuje. I co dalej robimy?
źle znoszą ograniczenia. Stawianie dziecku granic to są pewne ograniczenia, które no, stawiamy ludziom i z reguły źle to znosimy, niechętnie poddajemy się tego typu ograniczeniom. Jeżeli dziecko się buntuje i nie chce i płacze, ma prawo. Nie oczekujmy tego, że jeżeli będziemy prosić dziecko, aby wyniosło śmieci, czy jeżeli ono to ma w zakresie swoich obowiązków, wychodzenie z psem, ścielenie łóżka, odrabianie lekcji, że będzie to robić z uśmiechem na ustach.
Dobrze, pani prezes, to ja pani zapytam, jak pani sobie radzi w takich warunkach, że dziecko trzeba już do szkoły wysłać, tu trzeba uczesać, dziecko mówi nie, nie dzisiaj dwa, trzy koki, albo w ogóle zupełnie inna fryzura, pani się spieszy do pracy i co wtedy?
Mhm. Mhm. Mhm.
Wtedy pani spokojnie rozmawia, czy się denerwuje?
To znaczy tak, ja staram się być autentyczna. Jeżeli rzeczywiście mnie to irytuje, to też tak mówię.
Mhm.
Jestem zirytowana tym, że muszę czekać, że nasze ustalenia były inne, denerwuje mnie i złości, czyli mówię o swoich uczuciach. I właśnie ten program tego też uczy rodziców.
Czyli mówić o swoich uczuciach.
Tak.
Dziecko mówi i rodzic też ma prawo.
Dziecko mówi. Tak, tak, tak.
Dobrze, zapytam panią prezes, jak przyciągacie rodziców na te szkolenia? Bo wiem, że to nie jest tak chyba, że każdy z ulicy może tam przyjść, że jednak wyłapujecie państwo jako pedagodzy na te szkolenia, że chcecie takich rodziców, takich rodziców, bo wiecie doskonale, że tu będzie zderzenie takiego problemu, z drugiej strony inny problem. Rodzic, który ma dwudziestoletniego syna, słyszałem nawet kiedyś takie stwierdzenie, że po dwudziestu latach rodzic mówi na spotkaniu, że wydaje mi się, że chyba nie za dobrze wychowałem swoje dziecko. Po dwudziestu latach. Bardzo ciekawe stwierdzenie, aczkolwiek być może za późno, chociaż potem jak się okazało, to właśnie wręcz przeciwnie.
Tak.
Ktoś chyba mnie kokietował, bo wspaniale było przecież to dziecko przygotowane.
Myślę, że my chcemy, tak jak Pan zaczął to pytanie, kogo chcemy, my chcemy każdego, każdego rodzica, każdego wychowawcę. Na naszych zajęciach są osoby, które w różny sposób zajmują się wychowaniem dzieci. Są księża i siostry zakonne, są osoby pracujące w świetlicach socjoterapeutycznych, w domach dziecka, w ośrodkach dla dzieci specjalnej troski, więc dla każdego, dla tych rodziców, którzy mają duże problemy, dla tych rodziców, którzy obawiają się, że je będą mieć, czyli tak prewencyjnie przychodzą na tą szkołę, aby się dowiedzieć czegoś w razie, jeśli te problemy się pojawią.
Mhm. Mhm.
A więc dla każdego, naprawdę kto zechce swoje wychowanie i swoje bycie z dzieckiem uczynić głębszym, lepszym, aby ta relacja była naprawdę jakościowo dobra i służyła długie lata i aby to dziecko mogło czerpać od rodziców, ale w którymś momencie jest też odwrotnie, dzieci dorastają, rodzice też czerpią od swoich dzieci, żeby, żebyśmy mogli w tych naszych rodzinach rzeczywiście bardziej sobie ufać, abyśmy mogli się bardziej rozumieć i po prostu bardziej kochać. I to samo dotyczy placówek, czyli szkół, instytucji.
A przy okazji na takich zajęciach odpocząć od rodziny, bo to też jest potrzebne.
<laughs> To znaczy zobaczyć może z innej perspektywy te problemy.
Mhm.
Pan będąc na szkole pewnie też słyszał, tak, tak, tak.
Słuchając drugiej osoby, że wcale nie jest tak źle w mojej rodzinie, tak?
A poza tym, odnosząc się do tego, co pan powiedział, że po dwudziestu latach ktoś dostrzegł, że, że coś źle robił. Myślę sobie, że wielu rodziców rzeczywiście łapie się za głowę i mówi, o matko, ile ja błędów popełniłem. Wielu nauczycieli również, ale nigdy nie jest za późno naprawić. My też pokazujemy na naszych zajęciach, mówię tu o realizatorach, osobach prowadzących, że nigdy nie jest za późno na dobre słowo, na to, aby tę relację zacząć budować od nowa. Ktoś musi się przełamać. Być może tym kimś będzie rodzic. Być może wiele wysiłku musi włożyć w to, aby te relacje naprawić, żeby one były dobre i żeby można było na nich budować przyszłość. I sądzę, że nigdy na to nie jest za późno. Sama pamiętam taką sytuację, kiedy jedna z uczestniczek powiedziała, że kiedy miała zadanie domowe, bo pan wie, że w szkole są zadania domowe, <laughs> także przyszła i powiedziała, że wiecie państwo, mój mąż pierwszy raz od dwudziestu pięciu lat powiedział córce, że ją kocha.
Tak, wiem.
Ona wiedziała o tym, ale nigdy nie słyszała, więc nigdy nie jest za późno.
Nawet się przyznam, że jednego zadania nie rozwiązałem na czas. Dobrze. Yy, chcę Panią zapytać, ile trwa taki kurs? Bo, bo wiele osób mówi, że no tak, bardzo chętnie, bardzo ciekawie Pani opowiada, a, ale ja nie mam czasu, bo mam trójkę dzieci, muszę je wychować.
Tak.
Yy, doskonale wie, że z tym wychowaniem różnie bywa, że dzieci się nie podporządkowują, a ta szkoła może pomóc, naprawdę fantastycznie może pomóc, podpowiedzieć.
Tak. Tak, podpowiedzieć, dobrze pan to ujął.
Ale czasu nie ma na to.
Nie ma czasu, natomiast proszę pana, to jest kurs, który trwa przez dziesięć tygodni, raz w tygodniu się spotykają rodzice. Umowa jest taka, że są to trzy godziny.
Mhm.
Natomiast ja i moje koleżanki prowadzące twierdzą, że bardzo często trudno się rozstać, że jeżeli już się zacznie na te zajęcia przychodzić, to rodzice zostają często dłużej, że rozmawiają, dyskutują, chcą coraz więcej. Faktem jest, że jest to czas, który można poświęcić w domu, ale zastanówmy się, czy efektywnie, bo przez te dziesięć tygodni możemy naprawdę wzbogacić swój potencjał rodzicielski i wychowawczy o niezwykłe narzędzia, które mogą nam pomóc, tak jak już wspomniałam wielokrotnie, w budowaniu dobrej relacji z dzieckiem. To jest nieocenione. Tego nie da się zmierzyć ani czasem, ani wagą, ani ilością poświęconego na to wysiłku, więc y, mogę zaryzykować te dziesięć tygodni y, po to, aby móc później ten czas wykorzystywać efektywniej.
Mhm.
Y, Rodzice dzisiaj bardzo dużo i bardzo ciężko pracują, często ich w domu nie ma, więc jeśli już są z tymi dziećmi, Dobrze jest, jeśli będzie to czas wypełniony ich obecnością prawdziwą, bo ja mogę te cztery godziny spędzić w domu, tylko jak? Czy rzeczywiście ja poświęcam ten czas dziecku, czy tylko jestem?
Mhm. Dobrze, to Pani Prezes, tak na zakończenie porozmawiajmy o jakichś przykładach, może Pani coś podpowie naszym telewizom, jak wychowywać dzieci, bo mam wrażenie, że no, możemy się buntować, że nasze dziecko jest no, nieposłuszne, jest czasami niegrzeczne, czasami no, po prostu ma temperament, ale doskonale wiem, jako były instruktor tam harcerski, że właśnie z takimi dziećmi o wiele więcej można zrobić niż takim dzieckiem spokojnym, który się zamyka. Proszę powiedzieć, co powinniśmy robić, jeżeli mamy dwójkę dzieci? Jedno jest spokojne, drugie jest aż nadpobudliwe. Cieszyć się, nie cieszyć się, szukać relacji, wyrównywać to wszystko?
Właśnie to chciałam powiedzieć, cieszyć się, ponieważ dobrze, że dzieci są różne. To jest taka przekora i przewrotność rodzicielska i wychowawcza, kiedy pragnienia są takie, żeby wszystkie dzieci były jednakowe, bo wtedy mniej wysiłku, ale potem się skarżę na to, bo no cóż, no właśnie pokazuje coś i wszystko jest tak samo, więc nie, gdzieś pragnienie głęboko w duszy jest takie i rodzica, i, i wychowawcy, aby dzieci były różne i dobrze, że one są.
Mhm.
Oczywiście w jednym domu wychowywane, czy w jednej klasie przez osoby o podobnym temperamencie okazują się różnymi później osobami.
Mhm.
I z tego należy się cieszyć, bo to, co ja chcę robić jako pedagog, jako rodzic, to ja chcę towarzyszyć moim dzieciom. Na samym początku ich drogi oczywiście pokazuję im właściwe znaki drogowe, czyli pokazuję im granice, staram się rozumieć ich uczucia, staram się szanować te uczucia i pokazywać, że ja je mam. Mi się podoba bardzo takie porównanie, które w którejś z książek wyczytałam, że rodzice są odbiciem uczuć dziecka, jak lustro odbijają, czyli jeśli sami pokazują, co przeżywają, dziecko uczy się tego od swoich rodziców i ma taką informację, to, że ja przeżywam strach, to dobrze, to, że ja przeżywam złość, to dobrze i uczą się, jak sobie z tym radzić. Natomiast jeśli rodzice nie mówią o swoich uczuciach, jeśli stosują system, że tak powiem, nakazowo-rozdzielczy, to dziecko nie ma w lustrze tego odbicia i w związku z tym uczy się uczuć nie wolno okazywać.
Mhm.
To jest złe, że ja czuję złość. To jest...
Dobrze, a jak rodzice w obecności dziecka okazują uczucia, bo kłócą się, bo jeden ma rację, drugi rację, czy to nie niszczy relacji między dzieckiem i dziecko potem po prostu, no, też potrafi się kłócić, prawda?
Mhm. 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 To jest trudna sytuacja. Ja myślę, że i kłócić się można, mówiąc o uczuciach. Właśnie tak jak w którymś momencie naszej rozmowy wspomniałam, jestem zła, jestem rozzłoszczona, może bardziej to mi się podoba, jestem poirytowana, jestem zawiedziona i rozczarowana, kiedy widzę porozwalane moje rzeczy na biurku.
Mhm.
I również rozumiem to, że poczułaś się dotknięta, kiedy ostro zareagowałam na to, że nie pozmywałaś naczyń.
Mhm.
Więc Wydaje się, że w każdej sprawie, naprawdę w każdej sprawie można mówić o uczuciach, można je szanować i można rozumieć drugiego człowieka i to jest droga dotarcia do jego serca.
Dobrze, jeszcze jeden taki ka- kamyczek do ogródka, bo Pani mówiła o tej, o tej relacji z dzieckiem rodziców. Bardzo często gdzieś tak w książce wyczytałem, że rodzice starają się być partnerami dla dziecka, spoufalać się, czasami troszeczkę za bardzo mu nadskakiwać. I gdzieś wyczytałem w jakiejś gazecie mądrej, że właśnie bardzo często właśnie takie dzieci stają się młodymi przestępcami. Że niestety tak wynika z badań socjologicznych, że właśnie te dzieci, które stają się przestępcami, kiedyś miały bardzo dobre relacje partnerskie z rodzicem, wszystko mogły w domu.
Wydaje się, że mylimy dwie rzeczy, mianowicie wychowanie bezstresowe i partnerstwo w rodzinie.
Mhm.
O ile szkoła dla rodziców jest daleka od wychowania bezstresowego, aczkolwiek wielokrotnie słyszałam takie opinie, że, że tam na pewno się o bezstresowym wychowaniu mówi. Nie, my jasno i czytelnie określamy granice i uczymy też rodziców, w jaki sposób to robić. Natomiast jeśli chodzi o partnerstwo, to również jestem zwolennikiem takiego, takiej, jakby tu dobrego określenia szukam, takiej postawy rodzicielskiej związanej z tym, że rodzic i, i dziecko to jest zawsze taki poziom asymetryczny. To oznacza, że dziecko szuka w swoim rodzicu rodzica, w swoim nauczycielu nauczyciela, a nie kumpla, nie partnera.
Tak.
Natomiast na pewno warto dbać o to, aby rosnąć razem z dzieckiem, bo i ta relacja się zmienia. Inaczej, innym jestem rodzicem do dziecka dwu, trzy, cztero i pięcioletniego, a innym do szesnasto- i siedemnastoletniego. Po prostu inaczej podchodzę do tej sytuacji, towarzysząc
Czyli te relacje powinny być stanowcze, ale spokojne.
stanowcze, spokojne, tak jak wspomniałam, łagodne, stanowcze, ale bez lęku.
Bardzo dziękuję. Państwa gościem dzisiaj była pani Anna Zajic, prezes Polskiego Stowarzyszenia Pedagogów, Psychologów Macierz Częstochowa. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.